Czy zastanawialiście się kiedyś, czy istnieje prosty, naturalny sposób, który może wspomóc leczenie cukrzycy oprócz standardowych leków? A gdybym powiedział wam, że istnieją minerały, tak, zwykłe minerały, które mogą znacząco wpłynąć na poziom cukru we krwi? Według Światowej Organizacji Zdrowia ponad pięćset trzydzieści siedem milionów dorosłych na całym świecie choruje na cukrzycę, a liczba ta gwałtownie rośnie. To mniej więcej jedna na dziesięć osób. Jednak wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że niektóre minerały mogą odgrywać kluczową rolę w kontrolowaniu poziomu cukru we krwi i zapobieganiu groźnym powikłaniom. W tym filmie zagłębimy się w temat siedmiu najlepszych minerałów dla diabetyków popartych badaniami naukowymi, które mogą odmienić wasze zdrowie. Zostańcie z nami do końca, ponieważ numer jeden może was zaskoczyć. Zacznijmy od magnezu, często nazywanego królem minerałów. Badania opublikowane w czasopiśmie Diabetes Care pokazują, że nawet do czterdziestu ośmiu procent diabetyków cierpi na niedobór magnezu. Dlaczego to takie ważne? Magnez odgrywa kluczową rolę w regulacji insuliny i metabolizmie glukozy. Pomyślmy o bananach, awokado i batatów, ale w umiarkowanych ilościach ze względu na zawartość węglowodanów. Ważne jest, aby pamiętać, że chociaż te produkty są bogate w potas, zawierają również węglowodany, które mogą wpływać na poziom cukru we krwi. Dlatego osoby z cukrzycą powinny włączać je do swojej diety, uwzględniając całkowite spożycie węglowodanów i pod kontrolą lekarza lub dietetyka. Numer trzy na naszej liście to wapń, często niedoceniany, ale niezwykle ważny. Wapń odgrywa kluczową rolę w procesach wewnątrzkomórkowych zależnych od insuliny. Oznacza to, że jest niezbędny, aby insulina mogła efektywnie przekazywać sygnały wewnątrz komórek, regulując poziom cukru we krwi. Niedobór wapnia może zaburzać wydzielanie insuliny i nasilać insulinooporność. Dzieje się tak, ponieważ wapń bierze udział w procesie uwalniania insuliny z komórek beta trzustki. Kiedy poziom wapnia jest niski, komórki te nie mogą efektywnie reagować na wzrost poziomu glukozy we krwi, co prowadzi do zmniejszenia produkcji insuliny. Według badań opublikowanych w czasopiśmie Diabetes Research and Clinical Practice, odpowiednie spożycie wapnia jest związane z poprawą wrażliwości na insulinę i lepszą kontrolą glikemii. Badanie to wykazało, że osoby z wystarczającym poziomem wapnia we krwi miały niższy poziom glukozy na czczo i niższy poziom H B A jeden C, co wskazuje na lepszą długoterminową kontrolę poziomu cukru we krwi.
Ponadto wapń odgrywa ważną rolę w zdrowiu kości, co jest szczególnie istotne dla osób z cukrzycą, które są narażone na zwiększone ryzyko osteoporozy. Wysoki poziom glukozy we krwi może wpływać na metabolizm kości, czyniąc je bardziej kruchymi. Dlatego utrzymanie odpowiedniego poziomu wapnia nie tylko pomaga kontrolować poziom cukru we krwi, ale także chroni przed powikłaniami związanymi z kośćmi. Ważne jest, aby pamiętać, że dla optymalnego wchłaniania wapnia niezbędna jest odpowiednia ilość witaminy D. Witamina D pomaga organizmowi wchłaniać wapń z pożywienia. Źródła wapnia obejmują produkty mleczne, zielone warzywa liściaste, takie jak brokuły i jarmuż, a także produkty wzbogacone, takie jak mleko sojowe i sok pomarańczowy. Jednak, tak jak w przypadku każdego składnika odżywczego, ważne jest zachowanie równowagi i unikanie przesady. Nadmierne spożycie wapnia może prowadzić do skutków ubocznych, takich jak kamienie nerkowe. Dlatego zawsze zaleca się konsultację z lekarzem lub dietetykiem w celu ustalenia optymalnego spożycia wapnia dla Państwa indywidualnych potrzeb. Na drugim miejscu mamy selen, prawdziwą elektrownię antyoksydacyjną. Selen odgrywa kluczową rolę w ochronie organizmu przed stresem oksydacyjnym, który stanowi poważny problem dla osób z cukrzycą. Stres oksydacyjny występuje, gdy w organizmie dochodzi do zaburzenia równowagi między wolnymi rodnikami a przeciwutleniaczami. Wolne rodniki to niestabilne cząsteczki, które mogą uszkadzać komórki, a przeciwutleniacze to substancje, które neutralizują wolne rodniki. Osoby z cukrzycą często mają podwyższony poziom stresu oksydacyjnego z powodu chronicznie wysokiego poziomu glukozy we krwi. Może to prowadzić do uszkodzenia naczyń krwionośnych, nerwów i innych tkanek, co przyczynia się do rozwoju powikłań cukrzycy, takich jak neuropatia, retinopatia i choroby sercowo-naczyniowe. Badanie opublikowane w Journal of Trace Elements in Medicine and Biology wykazało, że suplementacja selenem poprawia wrażliwość na insulinę i zmniejsza markery stanu zapalnego u diabetyków. Oznacza to, że selen pomaga komórkom efektywniej reagować na insulinę, co prowadzi do lepszej kontroli poziomu cukru we krwi. Dodatkowo pomaga on zmniejszyć stan zapalny, który również odgrywa rolę w rozwoju powikłań cukrzycy. Należy jednak pamiętać o umiarze i przestrzegać zalecanych dawek. I wreszcie minerał numer jeden, który może zrewolucjonizować wasze podejście do zarządzania cukrzycą – wanad. Możliwe, że nigdy o nim nie słyszeliście i nie jesteście w tym odosobnieni. Wanad naśladuje działanie insuliny i w kilku badaniach klinicznych wykazano, że obniża poziom glukozy we krwi. Oznacza to, że może pomóc komórkom wchłaniać glukozę z krwi, nawet jeśli organizm nie produkuje wystarczającej ilości własnej insuliny lub jeśli komórki stały się oporne na insulinę.
Badanie opublikowane w Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism wykazało, że suplementacja wanadem znacząco obniża poziom glukozy we krwi na czczo u osób z cukrzycą typu dwa. Jest to szczególnie ważne, ponieważ poziom glukozy na czczo jest ważnym wskaźnikiem kontroli cukrzycy. Wanad może również poprawić wrażliwość na insulinę, co oznacza, że komórki stają się bardziej podatne na działanie insuliny. Chociaż potrzebne są dalsze badania, wstępne wyniki są niezwykle obiecujące. Wanad może stać się cennym narzędziem w walce z cukrzycą, szczególnie dla osób, które mają trudności z kontrolowaniem poziomu cukru we krwi za pomocą tradycyjnych metod leczenia. Należy jednak pamiętać, że wanad należy przyjmować z ostrożnością i pod nadzorem lekarza. Może on wchodzić w interakcję z niektórymi lekami i powodować skutki uboczne, takie jak niestrawność. Dlatego przed rozpoczęciem suplementacji wanadem konieczna jest konsultacja z lekarzem. Wanad znajduje się w niektórych produktach spożywczych, takich jak grzyby, owoce morza i pietruszka, ale w niewielkich ilościach. Aby osiągnąć efekt terapeutyczny, zazwyczaj konieczna jest suplementacja. Podsumowując, wanad to obiecujący minerał, który może pomóc w zarządzaniu cukrzycą, naśladując działanie insuliny i poprawiając wrażliwość na insulinę. Ale tak jak w przypadku każdej nowej terapii, ważne jest, aby skonsultować się z lekarzem i monitorować poziom cukru we krwi. Skoro już wiecie o tych minerałach, które mogą odmienić wasze życie, pojawia się pytanie za milion dolarów. Czy dostarczacie ich sobie w wystarczającej ilości? Zarządzanie cukrzycą to nie tylko unikanie cukru, ale także zapewnienie organizmowi narzędzi niezbędnych do optymalnego funkcjonowania. Zawsze konsultujcie się ze swoim lekarzem, zanim zaczniecie przyjmować jakiekolwiek nowe suplementy, ale włączenie tych minerałów do diety może okazać się tym przełomowym momentem, którego szukaliście. Jeśli ten film był dla Was pomocny, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał i kliknąć dzwoneczek, aby otrzymywać więcej przydatnych porad zdrowotnych. I podzielcie się tym filmem z kimś, komu może się przydać. Na pewno będą Wam wdzięczni.